Ceremonialny marsz ulicami Wielunia ze 100-metrową flagą Polski przygotowali wspólnie Wieluński Szczep Harcerski Piątka, Piąta Wieluńska Drużyna Harcerek Starszych Kozy, Gmina Wieluń i Wieluński Dom Kultury.
Tutaj na naszej lewej piersi jest flaga i właśnie to oznacza, że jesteśmy patriotami, że szanujemy to i po prostu jest to dla nas bardzo ważne, bo to jest symbol Polski, jednak naszego kraju. Patriotyzm to jest wiara, podążanie, właśnie trzymanie się swoich zasad, dążenia do pewnej idei. Jakby na szczycie harcerstwa jest właśnie ten Bóg i ten Bóg jakby wiąże wszystkich harcerzy.
Patriotyzm to przede wszystkim oddanie się dla ojczyzny, pamiętanie o niej, o ważnych elementach historii, jak i również pokazywanie to, że jesteśmy Polakami i nie warto się tego wstydzić. Nie powinniśmy się tego wstydzić przede wszystkim i warto pokazywać, że jesteśmy Polakami.
Ważnym punktem Święta Flagi Rzeczpospolitej Polskiej było też wspólne odśpiewanie hymnu. Słowa Bóg, honor, ojczyzna nie są na szczęście obce młodym ludziom. Ciekawym punktem Święta Flagi w Wieluniu było także przedstawienie poezji i wspólne śpiewanie piosenek patriotycznych. Był także Tunel Czasu, czyli wystawa związana z grupą wieluńskich łączniczek AK Kozy. Łączniczki działały na terenie Wilna w czasie II wojny światowej.
Jedna z naszych drużyn harcerskich, a dokładnie piąta drużyna harcerek starszych, pseudonim Kozy, kończy dzisiaj kampanię Bohater. Wybrały sobie jako bohaterkę panią pułkownik Armii Krajowej, panią Danutę Szykszian-Osowską, która nosiła pseudonimy Kozy, Sarenka. Jest to kobieta, która w czasie swojej młodości pełniła funkcję łączniczki w jednym z ugrupowań akowskich na terenie Wileńszczyzny. Była zatrzymywana najpierw przez Gestapo, potem przez NKWD, zesłana na Daleki Wschód, skąd udało jej się żywej wrócić. Teraz krzewi tą pamięć o patriotach, o harcerzach akurat z Wileńszczyzny i tak się złożyło, że dwie nasze jednostki szczycą się mianem tej bohaterki, a jedna z nich dzisiaj tą częścią artystyczną, tym pokazem na Placu Legionów kończy całą kampanię Bohater.
Jest gdzieś życie piękniejsze od wierszy.
I jest miłość i ona zwycięży. W ten czas daj nam poezją najprostsze, ze słów prostych i cichych najcichsze, a umarłych w wieczności rozpostrzyj, jak chorągwie podarte na wichrze. Podarte na wichrze. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Ojda, ojda, dana panie kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, ale przejdzie migiem, byle tylko w nogę. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
Warto zauważyć, że podczas Święta Flagi spora grupa młodzieży demonstrowała też przywiązanie do polskiej tradycji i patriotyzmu.